Cześć, witam Was na moim kanale PiantaDance. W dzisiejszym filmie pokażę Wam moje sposoby na relaks.
Są takie dni, jak dziś, kiedy totalnie nie mam ochoty na wychodzenie z łóżka. Czuję, że moje ciało nie ma ochoty na kolejny dzień ciężkich prób, zajęć, treningów. I niestety coraz częściej czuję, że takich dni jak dziś jest w moim życiu za dużo. A to wszystko jest spowodowane brakiem relaksu, brakiem jednego dnia, w którym nie muszę zrobić nic. W dzisiejszym filmie chciałabym Wam zwrócić uwagę na to, że w pogoni za swoimi marzeniami, w pogoni za lepszym życiem, w pogoni za wymarzoną pracą, nie możemy zapominać o tym, co nas relaksuje, co sprawia, że mamy siłę i ochotę do jeszcze większej i cięższej pracy. Ale patrząc na ludzi, którzy są wokół mnie, dostrzegam, że każdy z nas pędzi za czymś, czego nawet nie widzi. Za czymś, czego nawet może nie być. Za jakimiś marzeniami, wyobrażeniami, a totalnie przestajemy skupiać się na tym, co jest tu i teraz. Przestajemy słuchać naszego ciała, przestajemy dostrzegać nasze potrzeby. Skupiamy się na rzeczach, które nie są istotne. Dlatego warto mieć taki dzień, w którym po prostu możemy się skupić na sobie. I choć bardzo nie lubię się rolować, i choć <laughs> bardzo nie lubię e, tego uczucia <laughs> bólu, to wiem, że później moje ciało mi za to podziękuje. Wiem, że będzie mi łatwiej wrócić po swoje marzenia, jeszcze mocniej trenować. Tak. W dzisiejszym filmie chciałabym Wam pokazać moje sposoby na relaks, moje sposoby na radzenie sobie z takimi dniami jak dziś, kiedy po prostu nie chce nam się wyjść z łóżka, a czujemy, że nasze ciało jest z betonu dosłownie.
Może ktoś zostanie trochę dłużej, może ktoś będzie chciał razem ze mną trochę się zrelaksować, zapominając o wszystkim.
Jak już pewnie zdążyliście zauważyć, swój dzień relaksu zawsze zaczynam od automasażu, roluję się. Jeżeli nie macie pod ręką rolera, to nic straconego. Taki masaż możecie wykonać sami własnymi dłońmi. Albo lepiej, jeżeli macie kogoś, kogo możecie poprosić o taki masaż, to z pewnością będzie to najlepsza opcja. Moim ulubionym sposobem na rozluźnienie mojego ciała jest też podkładanie sobie rolera pod głowę i po prostu leżenie. Staraj się rozluźnić swoje ciało. Poczuj, jak staje się coraz lżejsze. Skup się tylko na swoim wdechu i wydechu. Nie spiesz się. Weź głęboki wdech. Poczuj, jak powietrze wypełnia twoje płuca i wydech. Wyobraź sobie, jak cały tlen ucieka z twoich płuc. Kolejny głęboki wdech i wydech. Bierzemy głęboki wdech i wydech. Uwielbiam podkładać sobie roller pod kość ogonową i po prostu nałożyć nogi na siebie. Mogą być zgięte w kolanach, możemy je wyprostować. Pamiętajcie o tym, że tu nie chodzi o super dociągnięte, wyprostowane nogi, a o to, żeby poczuć ulgę w odcinku krzyżowym. Są takie dni, kiedy zrobienie świecy jest dla mnie po prostu nierealne. A tym bardziej zarzucenie nóg za głowę, bo niestety ciśnienie mi na to nie pozwala. Ale dzisiaj był taki dzień, kiedy byłam w stanie to zrobić i naprawdę poczułam ulgę bardzo dużą.
Musicie koniecznie spróbować sami. Stanie na głowie to na pewno nie jest dla wszystkich ćwiczenie. Jeżeli ktoś boi się, nie umie zrobić, spróbujcie sobie zrobić to samo ćwiczenie przy ścianie. Ja już dawno nie stawałam na głowie, więc wcale nie jest mi tak łatwo złapać równowagę, ale z pewnością jest to dobre dla... Nie zastanawiajcie się nad tym, jakie ćwiczenie zrobić, a posłuchajcie tego, czego w danym momencie potrzebuje wasze ciało. Jeżeli potrzebujecie sobie, tak jak ja teraz, na sekundę usiąść i pomedytować, pooddychać, zobaczyć, poczuć, jak wasze ciało się skurczy, to jak najbardziej to zróbcie. A kiedy zechcecie je na nowo rozciągnąć, wydłużyć, to po prostu zacznijcie to robić. Teraz pokażę Wam bokiem, wyciągamy dłonie do przodu i tu bardzo dobrze będzie nam się rozciągał pośladek, ale też będzie nam się rozciągał, będą nam się rozciągały plecy. Plecy rozciągają się w momencie, w którym leżymy na boku. Wracamy na środek i pamiętajcie o tym, żeby zmienić nogi. Zawsze wszystko robimy na dwie strony, tak żeby rozciągnąć oba pośladki.
Możecie wyprostować nogi i tutaj w zależności od tego, co chcecie rozciągnąć. Moim zadaniem na dzisiaj było rozciągnięcie pleców, dlatego jak widzicie mam je zaokrąglone. Nie mam super dociągniętych yy, nóg, a w zasadzie kolan do podłogi, bo nie do końca zależy mi na rozciągnięciu nóg. A tak jak już wcześniej wspominałam, chciałam rozciągnąć plecy. Kolejne ćwiczenie, w którym rozciągamy pośladek, który w moim przypadku po ostatnich próbach, treningach i prowadzeniu zajęć naprawdę dostał w kość. I przyciągając nogę do pięty do pośladka, rozciągamy mięsień czworogłowy uda. Pamiętajcie o tym, żeby na drugą nogę zrobić dokładnie takie samo ćwiczenie. I kolejne ćwiczenie na rozciągnięcie pośladków. Jak zauważyliście, bardzo dużo robię różnych ćwiczeń, dlatego że jakoś tak w moim ciele jest, że jedno ćwiczenie nie jest w stanie rozciągnąć dokładnie całego pośladka. I ja lubię zmieniać te ćwiczenia i wtedy dopiero czuję, że pośladki są rozciągnięte. Kolejne ważne ćwiczenie to właśnie rozciąganie barków. Przynajmniej ja tutaj bardzo mocno barki czuję. I rzeczywiście, jak widzicie, stańcie sobie w miarę szeroko. Nie musicie wcale dłońmi dotykać do podłogi. Ważne jest, żebyście puścili luźno głowę. Spróbujcie sobie pomachać głową na nie i na tak. Tak jest. Najpierw na tak, później na nie. Wszystko trzymamy luźne, nic nie spinamy. Jeżeli dotykacie dłońmi do podłogi, to możecie sobie je złożyć w taki koszyczek jak ja, ale starajcie się rozluźnić cały korpus. Można pobujać na boki.
Ja w tej pozycji, przyznam szczerze, odczuwałam bardzo mocny ból w odcinku piersiowym właśnie. Bardzo byłam zdziwiona, bo takiego bólu nigdy nie czułam. Coś muszę mieć tam spięte. Oczywiście jak chcecie, możecie zrobić sobie ze mną plie i wyprostować nogi. To wszystko na dziś. Dzięki, że ze mną byliście. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Nie zapominajcie o subskrybowaniu mojego kanału i zostawieniu komentarza. Mam nadzieję, że Wam się to przyda. Będziecie ćwiczyć, relaksować się i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!